Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take
Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest RennegaT i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Baldi's Basics in Education and Learning. Ze mną jest oczywiście mój drogi przyjaciel i kompan. Cześć, drogi kolego, przywitaj się z widzami. Nie wiem, czy wy, czy wy będziecie go po prostu widzieć. W każdym razie, no on mi tutaj już dość głęboko wychodzi przed wizję. Myślę, że będzie chciał zostać gwiazdą i cóż no. Przyszedł chyba najwyższy czas, żeby po prostu go wam przedstawić. Jak wam obiecałem, tak w końcu zostaw mój telefon, Wafel. <laughs> Zostaw telefon, Wafel. Tak, mój piesio nazywa się Wafel i teraz właśnie gryzie mnie po, po ręce. I co, zostaniesz gwiazdą, kolego? Zostaniesz gwiazdą, kolego. Cóż, zrobimy z Wafla gwiazdę, a tymczasem, drodzy kochani, bez zbędnego gadania, bo obiecałem wam, że nie będę gadał, a oczywiście gadam. Zaczynamy sobie do gry, ale może, może, musicie mi wybaczyć z tego względu, że piesek jest absorbujący.
Oh, welcome to my schoolhouse.
Mam nadzieję, że mi nic tutaj nie zja, muszę się na niego patrzeć co chwila. E, Wafel, nie licz tego, proszę cię. O, liżę moją tą.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Wafel, nie rób tego.
Great job!
Masakra.
You're doing fantastic.
On jest po prostu genialny. dwa minus osiem minus sześć.
Problem three.
Teraz liżę łóżko, no.
Great job. That's right.
Jak to piesio. Jak to piesio. Mam nadzieję, że spodoba mu się bycie gwiazdą. Zobaczymy, no pewnie, czy będzie się wyrywał do kamery, wiecie, że mi wys-, yy, wyskoczy tutaj w ogóle. Yy, na kolano gdzieś st-, s-, stanie po prostu i będzie się,
Click on it with the left mouse button to pick it up. Then, with problem one, zero minus five.
yy, że się tak wyrażę, yy, komponował w całej okazałości. Minus pięć oczywiście. Nie, pa-, musimy pamiętać, żeby się tutaj nie pomylić.
I can't believe it. You're in. Uh-huh.
Już ostatnimi razy te kilka odcinków wstecz już mi się udawało dochodzić do tego końcowego etapu w Baldim. Yy, w tym momencie, gdzie jest już czerwony korytarz, pojawia się taka muzyka, taka wiecie. Tym razem sobie pójdziemy może tędy. Ja bym chciał najpierw ogarnąć... Yy, wejdę sobie tutaj, School Faculty Only, tak? Teraz liżę cwaniakuszko. Ja ogółem go dość rzadko wpuszczam do pokoju, ponieważ on s-, zostawia strasznie dużo kłaków. Eee, no i z reguły robiłem to raz dziennie, ale jak go wpuszczałem, e, więcej razy do pokoju, to potem yy, po prostu wziąłem, sprzątałem, odkurzyłem na błysk, cholera jasna. Potem znowu wszedł pięć minut, jest dokładnie yy, tak samo jak było wcześniej, dlatego W sumie mogłem tego pieniążka na sam początek iść zrobić, ale dobra, już trudno. siedem, on tutaj widzę mi liże łóżko, nie wiem, co mu tak smakuje. Pewnie mój zapach, no nie wiem, czy to jest w ogóle jakieś dobre i smakowe i pachnące. Co się dzieje, piesku? Jak ci się podoba? E, no, o, bycie na wizji, dobra, zepsułem to już od razu.
No running in the hall.
O nie! Gdzie on jest? Aha, bo on na samym końcu był. A mogłem poczekać, aż w ogóle dyrektor mnie złapie. Teraz już nic nie poradzę. Teraz już nic nie poradzę. O ludzie.
Fifteen seconds.
You have detention.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
To są takie w ogóle kos- kosmiczne dźwięki, jakby, nie wiem, rodem z jakiegoś filmu science fiction. Gdzie jest Baldi w ogóle? Ale w sumie może i dobrze, że on nas tutaj przeniósł. O nie, Suzy. Suzy, właśnie, mam nożyczki, ja sobie wezmę. Dobra, trzy minus dwa, jeden. Yy, bla, bla, bla. Teraz jak ja muszę ogarnąć. Nie wiem, co on tak liże cały czas mi tutaj rukuszka. Wafel, no co to jest tam takiego dobrego, kolego? Jak którędy ja mam iść? I see you. O nie. E, zużyłem coś. Nożyczki zużyłem? Sweep, sweep, sweep. A tak, bo to jest ten, sweep, sweep, sweep. Dobra, tam jest Baldi się pojawił. Bully, Belly. Oj, myślałem, że mnie dyrektor złapie, bo... Ale jak ja wykorzystałem to nożyczki? Powiedzcie mi, przecież... Sweep. God, sweep, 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 sweep. Zróbcie troszeczkę sweep, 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 Suzy. Gdzie jest Baldi? Ja nie wiem, z której strony on w ogóle wyskoczy mi. Wafel jest tutaj bardzo zaemocjo-, e, za-, zaemocjonowany lizaniem łóżka. Nie wiem, co mu tak naprawdę smakuje. Kłódkę mogłem za to W D wziąć. Dobra. Widzicie, troszeczkę się... E, pięć minus zero, pięć. osiem minus cztery, cztery. Pierwsza próba i na razie jest dość znośnie, po prostu bym wam powiedział. E, Z czasem jak człowiek przechodzi setny raz to samo, to... To doświadczenie już mu nie pomaga. O nie, teraz jeszcze dyrektor mi tutaj potrzebny. I tam będą jeszcze jedne drzwi, tam będzie szósty dziennik, ale... Ja bym się tutaj... On mnie nie widział? Przecież on tam był! Dobra, użyliśmy tego W D. Powinno zadziałać. Powinno zadziałać. Ty, nie gryź mi tutaj, cwaniaku, patrzcie. Kurde, to jest całe mokre. To jest całe mokre, ja nie wiem, co dziś... <laughs> Masakra, Jezu, on to jest taki kombinator. No i liże dalej, no widzicie, ja mu każę przestać, to on dalej liże. Straszny łobuz rozrabiaka, nie słucha się, totalnie się nie słucha. Ale jak to już z młodym psem bywa, to to jest chyba już normalne. No przecież użyłem tego W D.
Ło, szybko! A. <laughs> Wafel, ty mi rozwalisz to łóżko, przestań. Ej, kolego, spokój. Chcesz być na wizji?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Chodź tutaj. Nie, nie. Nie, nie gryzaj mnie po łapkach, nie gryzaj mnie.
That's me.
Ja go tutaj troszeczkę się z nim droczę w tym momencie.
Oh, hi.
Głaskam go, a on robi dalej to samo, no. Cwaniak jeden. O nie, nie, ja cię zaraz tu wyrzucę, zobaczysz.
Time for everybody's favorite subject, math.
Kolego, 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 są jakieś zasady, pamiętaj.
Answer the three questions correctly, and you might get something sp- I can't believe it.
Pięć. Kolego, spokojnie.
You're, you're doing fantastic.
Tu, będziesz grzeczny, będziesz grzeczny. Ja nie wiem, czy wy go widzicie w takim ujęciu, ale jest bardzo możliwe, że tak.
Problem three. Seven plus one. Great job. That's right.
Wafel, nie wolno. Ty, ja ci zaraz dam. Mnie tutaj skubać.
You did great.
Chodź.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Chcesz się oprzeć tutaj gdzieś na moim kolanie, żeby cię było widać na kamerze?
Problem one.
Wafel.
Eight minus good one.
O, ludzie. Nie jest to łatwy kawałek chleba.
Problem. Great job.
Wychowywać takiego pieseła kochanego. Ale zawsze on jest tą naszą kochaną maskotką i zawsze jest po prostu raźniej w tym domu. Idziemy jeszcze raz tędy. Ja zrobię to samo, pójdę sobie tędy. God, sweep, sweep, sweep. Dobra. Teoretycznie mogłem iść tamtędy, ale już sobie daruję to po prostu. Eee... Teraz tak, tu jest dyrektor, dobra, jest principal. You need rest, potrzebujesz odpocząć, no ale niestety... Eee, na razie nie mogę sobie pozwolić na odpoczynek, muszę po prostu jechać. Tam było, e, było W D czterdzieści przez pomyłkę. Znaczy nie, nie tam, tylko... Tylko tam, dobra. To jest pieniążek, ale... Suzy, o. Let twój nie. One. Time to jump rope. Three. Four. Czas na, czas na grę na skakance. Dobrze, że mnie... Szybko idę. Teraz tak, teraz nie popełnię tego samego błędu, tylko użyję tego pieniążka tutaj. Wiecie co? Ja sobie daruję ten dziennik ten, ale wezmę sobie, wezmę sobie buty, albo... Albo nie, dobra, wezmę. Tylko nie wiem, czy zdążę już uciec. Nie wiem, czy zdążę już uciec, mam nadzieję, że tak. W każdym razie Baldi już będzie szybszy. Kurczę, nie wiem dokładnie, o ile ten telefon po prostu tego Baldiego spowalnia. O nie.
No running in the halls. Fifteen seconds.
Teraz to się w ogóle przestraszyłem.
Detention for you.
O nie, Baldi jest tutaj.
When will you learn?
Nie, to jest Suzy, dobra, to jest Suzy, to jest playtime. O Chryste Panie. Ale w ogóle jeżeli chodzi o to rozmazywanie się kamery na... Na Baldim.
To ostatnio właśnie widziałem u Juniorskiego również film e, z Baldiego i miał dokładnie to samo co ja, że miał cały ekran e, co jakiś czas rozmazywany, rozpikselizowany, zarówno z gry, jak i z kamerki, nie? Czyli jednak to są ch- Bal... O Jezu, pomyliłem błąd. cztery, minus cztery, o no to teraz jesteśmy w tyłku, właśnie, gadaj więcej Renegat, gadaj więcej Renegata. Sk- wyjdziesz na tym dobrze. Dobra. Jesteśmy... Nie wiem, gdzie jest Baldi. Baldi jest tam, dobra. Fuj. Miejsce. O, ja wiem, co zrobię. Wejdziemy sobie tutaj i spróbujemy sobie po raz pierwszy użyć tego W D czterdzieści. Dobra, pieseł skoczył e, na dywan. I ja zrobię coś takiego. E, tutaj go obkrążę. Nie wiem, czy to jest mokre, czy co. Że tutaj nie mogę... Widzicie, tutaj Baldi idzie, cyk. O. Ło! Zabrało go szybko, póki mamy ten, okazję. To sobie zostawię. Oni się zbagowali? Ja sobie to wezmę. <gasps> Czy on mnie widział? Nie. Wiecie co, ja chcę tutaj iść troszeczkę szybciej. Kurde, przyda mi się tutaj bardziej. E, przydadzą mi się bardziej te nożyczki niż... Gdzie jest tutaj ten pieseł nasz kochany? Dobra, leży sobie za mną, dobra. I co, Wafel, podoba się? Nie wiem, czy cię będzie widać w ogóle jakikolwiek raz na tej kamerze. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli było go widać, to mam nadzieję, że wam się podoba pieseł mój kochany. Jedziemy dalej. Dobra, Baldi już jest szybki jak błyskawica. Musimy iść tamtędy, tylko czy... On jest gdzieś... No niby oddalamy się od niego, ale jednak... Mamy szósty dziennik, mamy y, piąty, szósty dziennik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Żółty. trzy minus trzy, zero. siedem minus dwa, pięć i bla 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 bla. Dobra. I teraz... E, <gasps> Jezus Maria, jak mnie wystraszył, Matko Boska. Ale gdzie on był? Przecież... Ale czy, przecież nie, jak wchodziłem do tego pokoju, nie było go ani z lewej, ani z prawej i nagle się pojawił.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Dobra, dobra, idziemy jeszcze raz, ja tutaj muszę kukać, bo...
Welcome to my...
Bo jego trzeba jeszcze pilnować i to bardzo, uwierzcie mi, on potrafi takie rzeczy robić, kiedy nikt nie patrzy.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
A zwłaszcza jakby chciał mi tutaj coś pogryźć w pokoju.
Answer the three questions correct.
Oj, minus dwa. Y, sześć.
Great job. Good one. Problem three. You're doing fantastic.
To bym sobie zrobił z niego dobre kiełbaski. Prędzej czy później, co nie, Wafel? Byłyby bardzo dobre kiełbaski.
You did great. Come here and get Prize. A shiny problem one.
On jest bardzo energiczny, on lubi dużo biegać, on w ogóle cały czas musi być w ruchu, musi, e, musi się bawić, bo inaczej nie byłby sobą.
Five plus eight equals...
trzynaście, e, dziewięć, dziewięć.
I can't believe it. You're great job.
Jest jeszcze takim typowym e, nastolatkiem, psim nastolatkiem. Myślę, że jak minie, e, jak stuknie mu rok, to już się tak bardziej ogarnie, że się tak wyrażę. E, tędy se pójdźmy. Tym razem se pójdźmy tędy, tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Sweep, sweep, sweep! W D N no squirrel when your doors are too loud and you need them to be quiet. Dobra, ja poczekam sobie. Okrążymy sobie tu Baldiego, bo Baldi nie może przejść e, w środku tej miotły, on musi przejść dookoła. E, miotła to jest taki jakby filar, on musi przejść dookoła i tutaj go właśnie spo spowalnia ta miotła. Ja zrobię coś takiego, widzicie, on tu wejdzie. Dobra. Powoli. Ło! Czy on będzie mógł... Ja go chyba tam zamknąłem. Tak, ja go tam zamknąłem.
No running in the halls.
O nie!
fifteen seconds. Detention for you.
Mogłem zostawić nożyczki, mogłem wziąć dziennik.
You should know better.
I się znowu dyrektor pojawił w takim momencie. Ja nie wiem, czy Baldi już wyszedł, czy co? Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. O, ludzie. O, położył się i śpi, dobra. Zmęczył się już. Tak naprawdę było to na nic, bo nic nie zyskałem, straciłem tylko czas. Kolejne W D, dobra, jeszcze raz. Weźmy sobie jednego pieniążka. Kluczyki, to są kluczyki od... Dwa. Ja sobie je wezmę. Ja sobie je wezmę, drodzy kochani. Na spokojnie. Na spokojnie. Na spokojnie, Baldi nas tu goni. No czemu on... Dlaczego? Dlaczego tak się stało? Powiedz, powiedzcie mi, bo ja tego po prostu nie rozumiem. Staram się być cicho, dlatego żeby się skupić i nie popełnić żadnego błędu. A potem dzieje się to, co się dzieje, że wszystko się baguje i po prostu to nie działa. Dobra. Przejdźmy sobie może tędy. Dobra,
No running in the halls. thirty seconds.
Dobra, na szczęście mam klucze, ale one...
Detention for you. When will you learn?
No ja muszę poczekać.
Czekajcie, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie jest Baldi, nie... E, napis mi się zbagował. A nie, on chyba dalej... Jestem na początku, dobra. Zaczynam od nowa. Jest gota, sweep, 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 dobra. Zbagowali się tutaj. Skarpeta i miotła, proszę. E, on w ogóle jakieś tiki nerwowe dostał, nie wiem, może ma Tureta. Czekajcie, chodźmy zobaczyć, jak to wy- wygląda.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Ale że ja? A nie, dobra.
forty-five seconds. Detention for you.
czterdzieści pięć sekund. I to jest chyba na razie rekordowy mój pobyt yy, w kozie. Ciekawe, czy uda mi się minutę. O, zabrał dyrektora, słyp, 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 dobra. Szykuje się wielkie sprzątanie, drodzy kochani. Drodzy kochani, dobra. Dobra, teraz się podniósł, wstał, obudził się. No ale ja i tak już nic nie zrobię, bo... No, Baldi już idzie. Baldi już idzie. O, matko boska. O, zbagował się przez drzwi, widzicie? Widzieliście to? Nożyczkami cię potnę. O, dobra. szesnasta minuta. Połowa odcinka już jest za nami. Dobra, muszę tu jeszcze raz y, zrobić, bo to... Przez dy- dyrektor wszystkie plany mi zepsuł tak naprawdę.
Welcome. Oh, hi.
E, hi, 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 hi.
Schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject.
E, dziewięć, siedemnaście.
I can't believe it.
E, dwanaście.
You're incredible. I can't believe it. You're incredible.
Minus pięć oczywiście, dobra.
Problem. Great job.
Liczymy.
That's right.
Uuu, przydałoby się w końcu to przejść, co nie? Myślę, że to byłby, byłaby bardzo dobra opcja.
You did great. Come here and get your prize.
Weźmy sobie tego pieniążka. Jeszcze raz.
A shiny quarter.
Idziemy.
Problem one.
Idziemy tutaj. Idziemy tutaj.
You're doing fantastic.
siedem.
Problem two. Both are doing fantastic.
jedenaście. Baldi, ty jesteś tutaj problemem numer jeden, numer dwa i numer trzy. Numer cztery, numer pięć i numer sto dwadzieścia milionów sto tysięcy. Dobra, idziemy tędy. Uważam na dyrektora.
No running in the halls.
No nie no! To jest już...
fifteen seconds.
To już jest hipokryzja, ale na szczęście Baldi jest na tyle wolny, że y, złapanie przez dyrektora na samym początku nie stanowi y, tutaj żadnego problemu, tak naprawdę.
Detention for you. When will you learn?
Bo Baldi jest bardzo powolny. Jezus Maria, jak mi wyskoczył, skurczy syn jeden. Tego to się nie spodziewałem, że on aż takie długie kroki robi na pierwszym tym.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ale coś mnie on w ogóle straszy w tym odcinku, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje. Dobra, pieseł sobie śpi.
Hi. Welcome.
Może i dobrze. Zmęczył się. Występem przed kamerą.
Now it's time for everybody's favorite subject.
czternaście.
You're doing fantastic.
zero.
Good one.
Ym, cztery.
Problem three. Uh-huh. You got it.
W ogóle jeżeli chodzi o moje miniaturki, to zastanawiam się też, czy nie spróbować zrobić coś takiego, że po prostu nie wycinałbym ze swojego y, obrazu z kamery po prostu
Come here and get your prize. A shiny quarter.
mm, tła i zostawiały tylko swój, swojego ryjoka.
Just click Problem one.
Tylko właśnie, żeby ten cały obraz z kamery jakby połączyć ze zdjęciem i jakoś to w ciekawy sposób y, zrobić, zagospodarować, żeby wyszła jakaś taka fajna miniaturka.
Six minus eight equals... Got it. Pro- good one.
Bo mi tutaj przede wszystkim też chodzi, najwięcej bawienia przy robieniu tych moich miniaturek jest właśnie z tym, żeby powycinać, żeby powycinać te wszystkie sweep, sweep, sweep!
Problem.
Żeby powycinać te wszystkie, no wiecie, yy, tła. Bo z reguły jeszcze to moje zdjęcie, znaczy zdjęcie, no obraz z kamery muszę jeszcze yy, tam rozjaśnić albo po prostu wyostrzyć, bo w większości przypadków, no sam obraz z kamery mi po prostu nie wyłapie tego tła i mi go po prostu nie wytnie, więc ja muszę ten obraz y, z reguły... Zbagowałem ją. Zbagowałem ją! Ja miałem to... O Jezu. Dobra. Zamknęliśmy go. Co? Czemu on wyszedł?
No running in the halls.
<laughs> Co tutaj się dzieje w tej grze, to już w ogóle ja nie wiem.
fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
O, masakra. I wydaje mi się, że taki byłby sposób pewien... E, taki byłby sposób w pewien sposób lepszy. E, przede wszystkim e, robienie takiej miniaturki zajmuje mi co najmniej godzinę, a czasem mi się zdarzyło, że i dwie siedziałem nad nią. Bo to właśnie mówię, to jest największy problem z tym, z tym wycinaniem tła i potem... Tu się zaczyna problem, bo na tym człowiek traci najwięcej czasu. Ja nie chcę tego W D, bo ono mi nic nie daje. Czy ja mogę? Dobra, mam batonika, dobra. Friend. Wiecie co, ja sobie daruję tą stołówkę? Ja sobie pójdę tędy. I gdzie mnie to doprowadzi w ogóle, bo ja nie wiem w ogóle gdzie chodzę. Ale jak mówię, zobaczymy jak to wyjdzie. Pomyślę coś przy następnej miniaturce, a na razie sobie dam spokój. Dobra. Tu będzie na spokojnie, coś, coś wymyślę. osiem plus pięć, trzynaście. dwa minus osiem minus sześć i bla bla bla. osiemset siedemdziesiąt dziewięć, nie wiem co tu będzie w ogóle. Yy, dobra, dobra. I w ogóle za zauważyłem, że za każdym razem to moje oświetlenie jest niby... Jest niby takie samo, ale... Jakoś za każdym razem... osiem minus pięć minus... Yy, nie minus, tylko trzy. I takie troszeczkę dziwne mi się to wydaje, ponieważ... Teoretycznie światło powinno być troszeczkę zbliżone, a to za każdym razem wygląda inaczej troszeczkę.
Dobra, Baldi już jest tuż za mną.
No running in the halls.
Zamknij się! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
thirty seconds. Detention for you. When will you learn?
O ludzie, ta gra to w ogóle już mnie prześladuje. Dyrektor mnie prześladuje. Ile można? Czyli co, mam czekać na śmierć, czy Baldi jest gdzieś daleko? dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Playtime. Nie wiem, gdzie jest Baldi. Dobra, no i w sumie zrobiłem naj... jeden z najgorszych błędów, jaki mógłbym zrobić tutaj. Czyli wejść do tej klasy, do której Baldi zaraz wejdzie. I ja nie wiem, jak ja go wyminę w ogóle. Wow, on tutaj biegnie za nami, czekajcie. Let's play! Jak mówię, dla mnie będzie o wiele... E, dla mnie będzie to po prostu o wiele większym ułatwieniem. I o wiele... I po mnie! O, on popchał! O nie! O, już za późno, dobra! Ehehe. O ludzie, on... I w ogóle tutaj nawet nie przejdziemy do tego końcowego etapu. Masakra! Masakra, to potrwa z pięćdziesiąt odcinków, jak nie więcej ta seria.
Welcome to Baldi.
Jak tu pieseł jest, pieseł sobie śpi, dobra.
Oh, hi.
Ja naprawdę chcę go pilnować, bo nie chciałbym, żeby mi pogryzł na przykład kable.
Now it's time for everybody's favorite good one.
O, to wtedy nie, nie, nie chciałbym mówić, co by się z nim stało.
Problem two. Good one.
dziewięć, siedem.
Good one.
Wiecie co, spróbuję, spróbuję, bo jednak o wiele łatwiej by mi to, e, po prostu by mi to ułatwiło zadanie.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Zaoszczędziłbym trochę czasu za to.
Problem one. Eight plus good one.
E, za to po prostu postarałbym się zrobić coś jeszcze e, lepszego, coś takiego, wiecie, oryginalnego.
Pro good one. Pro
Połączenie właśnie e, jakiego, jakiejś sceny z konkretnej gry wraz z moją kamerą, potem to połączyć w taki sposób, żeby to wyglądało jak jedność. Albo jak przynajmniej e, taka typowa, spójna konstrukcja. Dobra, idźmy sobie tędy, tędy sobie wyjdźmy. School faculty only, dobry, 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 dobry. Kurczę, nie mogę biegać, ale dobra, mamy dwa dzienniki, Baldi jest daleko. Wiecie co? Ja wezmę sobie tego pieniążka, sobie go wrzucę tutaj. Dobra, mam sodę, mam sodę, ona mi się zawsze przyda. Baldi wyjdzie mi, nie wiem z której strony właśnie teraz. Z tej strony, jak no jak na złość, no.
Jak po prostu na złość. Minus cztery, e, pięć. Drodzy kochani. I myślę, że to będzie dobry sposób, ale na razie... O nie! Mysy! Tutaj, tutaj jest sweep, sweep, sweep. No dobra. Niech będzie, pewnie to nie zadziała, ale... Co? Dlaczego on mnie złapał? Dlaczego on mnie złapał? Nie, ten Baldi mnie dzisiaj już denerwuje. Dobra, drodzy kochani, wydaje mi się, że nie ma tutaj już co przedłużać, bo jak ja zacznę kolejną grę, to ona się skończy co najmniej e, powyżej pół godziny, a jak mówię, chciałem już e, nie dopuszczać do takiej sytuacji. To jest najlepszy moment, żeby sobie po prostu zakończyć. Cóż, dzisiaj Baldi nas trochę powkurzał, dyrektor przede wszystkim nas trochę powkurzał. Cóż, mam nadzieję, że ten odcinek z Baldiego wam się podobał, mam nadzieję, że spodobał wam się inne serie na moim kanale, bla bla bla, że ta seria z Baldiego wam się podoba i że będziecie czekać z niecierpliwością na kolejne nudne odcinki, nerwowe odcinki z Baldiego. Cóż, pozdrawiam was bardzo serdecznie, ja jest RennegaT, pieseł was też pozdrawia, tam z tyłu mam nadzieję, że tak. Cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
How bad did we want it? And good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take. Take. Take.